Siemka, ja jestem Pabloxsi113, a to jest Far Cry 2. Dzisiaj sobie wykonamy kolejną misję. Jak widzicie, już nie możemy od tego kolesia z UFLL wykonywać misji. Tylko musimy iść... Co tu mi stoi? Tylko musimy iść tutaj naprzeciwko.
You love the guys on detail here who chat much about love, huh? Wheelbarrow?
Zakupiłem sobie pistolet maszynowy.
Chaplain won't hear his confessions, not till he agrees to quit the fight, which of course Taco will never do.
Przeładuję go sobie. O, idziemy do tego pana tutaj.
So he grabs a wheelbarrow and fills it with local currency.
Right.
No tak.
Absolutely stuffs it, fluttering off in every direction.
Right. Hand over the hardware.
Proszę, bierz.
Wheels it over to the church, over a million in the old scrip. He's trying to buy his way into a confession with a big donation. Chaplain just stares at Taco and says, "What am I supposed to do with $5 US? That's what your
Od razu pójdziemy sobie do góry.
This guy's not kidding around with merchandise.
Jakaś knajpa czy coś tutaj jest.
Look at this guy. The Jackal. What kind of name is that? This guy's crazy. He practically gave his things away. Why did he sell them so cheap? This is the APR. Greatest faction in the land. You're lucky to be here with us. Better than with those old ladies in the United Front.
No mam szczęście.
You want a job? We got one. It's good. Assassination. Chief of police. Bam. Gepo, tell him where to find this man.
He's riding in a motorcade. It's a moving target. You'll have to pick a spot on the road and wait for him to come to you.
That little penis will be in a great big SUV.
Ambush the motorcade and kill the cop and make it messy. We need you to send a message.
I've got a good feeling about this. How about we pay you right now for the work, hmm?
No, dawaj kasę. A raczej diamenty.
Ambush the motorcade, kill the police chief, and the job is complete.
Dziękuję. Dobrze, to dostaliśmy kasę, to sobie idziemy teraz.
Nobody else in APR knows about this. Other soldiers won't be friendly. Keep your head down.
Gdzie to jest? Ojeju, kawał drogi. Ale bez postojów, tam w jakieś 10 minut. Co ja gadam, w 5 minut powinniśmy się uwinąć. Zapiszemy sobie. Zapisuję się i lecimy. Teraz jakiś samochód. Jak pójdziemy prosto, to tam jakiś powinien być.
You want to do business? I can help.
I znowu do mnie dzwonią. A ja i tak tych misji nie wykonuję. Bo z tego, co się dowiedziałem...
What?
Nie w tą stronę.
Hey, man.
To te misje, one tak jakby dają drugą opcję na wykonania tej samej misji. Na przykład nie musimy rzeźni, tak jak on tu powiedział pan bardzo ładnie, robić, tylko możemy na przykład jednego kolesia tam zlikwidować i oni się poddadzą od razu, cała drużyna. To jest takie drugie, inne, takie bardziej miłe wykonanie misji.
Głupi znak. Okej, jedziemy. Mam nadzieję, że żadnych ludzi nie będzie po drodze, bo nie chcę mi się z nimi walczyć. Z amunicją też u mnie tak nie za dobrze. Ale u snajperki tak szybko się jakoś amunicję nie traci. Gdzie teraz? Dobra, teraz tędy. Oj, ktoś tam był. Tędy ostatnio jechaliśmy po te lekarstwa. To znaczy na malarię lekarstwo. Tu jest miasto. Kurde. Nie lubię tych małych drzew. Tak sobie myślę. Małe to sobie przyjadę ja, a jednak bum i się na nim zatrzymuję. I już za mną lecą. Uff. Ledwo, ledwo się zmieściłem. Aha. To najkrótsza droga to będzie. Nie tędy. Jeszcze jedna dróżka powinna być. O. Teraz jadę dobrze. Okej. To jest ta droga. Mamy jakiś tam posterunek. Nie tak. Jest jeden pan. Sobie wykorzystam tą. Tak, jest jeden pan. Nic tu więcej chyba nie ma. Tam jest butla z tym. Z benzyną. Okej, powinno to ich odstraszyć trochę. A ja sobie do nich pójdę dołem. Oby mi samochód nie spłonął, bo... Dobra. Popłyniemy tędy. Teraz wezmę to, zabiję go. I bardzo ładnie pozbyliśmy się miasteczka. Właśnie jednak źle jadę.
Jednak te... Już bo myślałem, że nie ma mocy. Jednak te butle, a raczej te pojemniki z benzyną bardzo ładnie się podpalają. Aha, bo to jest konwój, to on jeździ, więc się przemieszcza. Rzeźni to ja nie zrobię. Mam tylko dwa granaty. Nie trafiłem. Trzy. Dobra. Oż ty. Tutaj obydwóch zabiłem? O kurde, kurde, kurde. Spokojnie. No lecz się. Ale gdzie tu jest koleś? On tu ma coś mocnego. I no jak zginę, to będzie masakra. Nie, no i zginąłem. Bez jaj. Dobra, to ja tutaj dojadę znowu i się za chwilę widzimy. Dobra, już jesteśmy. Niedaleko nas jest konwój z tym przemiłym panem, którego trzeba zabić. Jak pojadę tędy, powinno mi się udać go. O nie, nie, nie. Dobra. Kit z tym. I tak przeżyłem. Ja jednak mogłem jechać tym torem kolejowym. Hop, hop. No. Ucieknie nam. On już jest na moście? Jest! Ale pięknie weszło. Strasznie nie lubię takich ludzi, którzy nie wiedzą, co ja robię, a i tak się wtrącają.
Teraz moja kolej. O, kurczę. Dobra. Samochód się przyda. I wracamy. Czyli za chwilę spłonę. Okej. Bardzo ładna akcja była. Dobra, to by było w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Na razie, cześć.